Ciasto ucierane nigdy się nie nudzi. Latem robimy je z owocami. <laughs> Dobra. Ciasto ucierane nigdy się nie nudzi. Nie nudzi? Dobra, jeszcze raz. <laughs> Nie, no kurde, no. Ciasto,
Ja wiem, że to jest drobiazg.
którą przygotujemy. Zacznijmy jeszcze raz. Dzień dobry Państwu, Joanna Grabowska i Tefal Bake Partner. Witamy w kolejnym odcinku programu Pomysł na danie. A zrobimy dzisiaj ciasto, które pachnie dzieciństwem i smakuje latem. Klasyczne ciasto ucierane z kruszonką i z truskawkami. Ciasto ucierane nigdy się nie nudzi. Latem wykorzystujemy owoce sezonowe, truskawki, maliny, wiśnie, a zimą robimy je po prostu z kruszonką, z jabłkami albo z gruszkami. Przygotowałam dzisiaj dla Was pyszne, soczyste, niezwykle słodkie truskawki oraz pomocnika, mikser planetarny Tefal Bake Partner. I dzięki tej współpracy to ciasto nie dość, że przygotujemy błyskawicznie, to jeszcze będzie pyszne, jak u babci. Przygotowałam wcześniej już wszystkie składniki, o truskawkach wspomniałam. Ciasto ucierane, podstawa, cukier, jajka, masło, mąka i właściwie to jest wszystko. Jak sama nazwa wskazuje, ciasto ucierane jest ciastem ucieranym, bo za chwilę to wszystko zaczniemy ucierać. Otwórzmy mikser, pokażę Wam zaraz, jakiego mieszadła używam. Bardzo popularne sitko będzie idealne do tego, żeby ubić masło i cukier na puszystą masę. Zaraz Wam pokażę jeszcze, jakie można tutaj wykorzystać dodatki. Mam tutaj też takie klasyczne mieszadło do trochę innych ciast, na przykład do ciasta drożdżowego albo taki hak, chleb, ciasto drożdżowe i inne wypieki, albo po prostu mieszanie. Odważyłam już te składniki, żeby Was nie zanudzać. Od czego zaczniemy? Mam tutaj 200 gramów masła, czyli taka klasyczna, pełna kostka. Wrzucę je do misy, a misa ma fajną pojemność, to jest ponad 4,5 litra, więc jeżeli będziecie chcieli przygotować taką bazę do ciasta, na przykład na 3 ciasta, a nie na jedno i wykorzystać oprócz truskawek morele, nie ma żadnego problemu, po prostu zróbcie to z podwójnej porcji. 200 gramów masła i 160 gramów cukru. Bardzo proszę, ale mam tutaj jeszcze jeden dodatek. Mam tutaj cukier z dodatkiem prawdziwej wanilii i również go wrzucę. I zaczynamy mieszanie. Bardzo proszę, najpierw powolutku.
I zaraz się rozpędzimy. Słuchajcie, mam tutaj 8 prędkości plus prędkość pulsacyjną. Zobaczcie, przy okazji bardzo stabilny. Dajmy mu szansę, żeby chwilę pomiksował. Chcemy puszystą masę. Mikser niech miksuje, a ja za moment będę dodawać po jednym jajku. Po każdym robimy krótką przerwę. I hopla, drugie. Potrzebujemy jeszcze dosłownie chwili. I uwaga, kończymy ubijanie. Bardzo proszę, pokażę wam jeszcze jedną funkcję, którą bardzo lubię. To jest ubijanie, ucieranie pulsacyjne. Czyli można sobie tak po prostu bez żadnego... O, fajne. Jeżeli chcemy coś krótko domieszać, a nie chcemy tracić nad tym kontroli, po prostu przekręcamy do siebie przekrętełko i bardzo proszę. Dobrze. Kolejna rzecz, moi drodzy. Zanim przejdę do dorzucenia mąki, musimy zrobić jeszcze szybciutko jedną rzecz, czyli kruszonkę. Czy wyobrażacie sobie ucierane ciasto bez kruszonki? No proszę Państwa, to jak marchewka bez groszku, albo jeszcze gorzej. Mam tutaj talerz. Włączmy sobie wagę. Proporcje kruszonki są bardzo proste. Potrzebujemy 100 gramów mąki. Zaraz zacznie się zabawa. Proszę bardzo. 35 gramów cukru pudru. Wytarujmy wagę. Jest 35 gramów. O, dzisiaj to mam szczęście jak w kasynie prawie. I tu już odważyłam, moi drodzy, 50 gramów schłodzonego masła. O ile to masło, które ucieraliśmy przed chwilą w misie robota, było masłem o temperaturze pokojowym i pamiętajcie, takie składniki też przygotujcie, to znaczy i jajka, i masło muszą być w temperaturze pokojowej, po to, żeby potem to wszystko się po prostu w tej misie nie zważyło. A ja wzięłam się za ucieranie kruszonki. Słuchajcie, to zabawa jak na wakacjach prawie nad morzem. Musimy po prostu rozetrzeć w palcach wszystkie składniki. Dobrze, ja myślę, że nasza kruszonka już prawie ma dosyć, a to musi być po prostu, słuchajcie, taki mokry piasek. Ja dzisiaj mam skojarzenia wakacyjne, to przez te truskawki schowam do lodówki albo do zamrażalnika na chwilę. Umyję ręce i zaraz się bierzemy za kolejne etapy ciasta. Łapki już umyte, możemy się wziąć za mąkę. Jeżeli chodzi o mąkę, ja używam do ciasta ucieranego dwóch rodzajów mąk. To znaczy jest to zwykła mąka pszenna. Mam tutaj odważoną ilość 260 gramów.
Mam tutaj również mąkę ziemniaczaną 80 gramów. Wrzucam to i potrzebujemy właściwie ostatniej rzeczy, czyli proszku do pieczenia. Wystarczy jedna łyżeczka, taka dosyć pełna. Też nie przesadzajcie nigdy z proszkiem do pieczenia i z sodą, bo to potem czuć, jak jest tego za dużo i nie wnosi to nic mądrego w smak, a wiadomo, że ciasto ucierane powinno smakować wanilią, masełkiem i tymi owocami, które wybierzemy. Dobrze, ja to wstępnie przemieszałam. Zdejmę teraz miskę, odczepię sito. Proszę bardzo, to już nam nie będzie potrzebne. I mąkę przesiejemy do miski. Proszę bardzo. I wymieszamy już tylko i wyłącznie łopatką. Zobaczcie, jak szybko się robi to ciasto. My właściwie już skończyliśmy. Słuchajcie, nie mieszamy tego już mikserem, bo to ciasto nie potrzebuje aż tak intensywnego mieszania, jak na przykład ciasto drożdżowe. My po prostu musimy ubić masło z cukrem, faktycznie na puszystą masę, a potem cała reszta to już jest, jak widzicie, kilka zaledwie ruchów łopatką. Proszę. Ciasto jest gotowe, potrzebujemy teraz formy. I właściwie tutaj również mam dla Was dwa sposoby. Ja lubię to ciasto piec dwojako. To znaczy albo z tej proporcji ciasta rozsmarowuję je na dosyć dużej blaszce i układam owoce. Ono wtedy jest dosyć cienkie, szybciej się piecze. Właściwie to jest tyle samo owoców, co i ciasta. Albo lubię robić tak bardzo klasycznie, na przykład w okrągłej formie, gdzie to ciasto będzie wyższe, z mniejszą ilością owoców i troszeczkę dłużej będziemy je piec. Muszę Wam powiedzieć, że obie formy są niezwykle pyszne. Wybierzcie to, co interesuje Was bardziej. Bardzo proszę. Potrzebuję teraz dużej łyżki, żeby to pięknie rozsmarować. Pamiętajcie, że im ciasto będzie niższe, tym szybciej będzie się piec. Potrzebny mi teraz będzie mały nożyk. Truskawki. Miękkich owoców teoretycznie powinno się kroić. Jeżeli mamy większe truskawki, nie udało mi się kupić mniejszych, i je rozkroimy, kładźmy je rozkrojoną częścią do góry. A to słuchajcie, głównie po to, żeby, moi drodzy, truskawki nie puściły zbyt dużej ilości soku, bo potem ciężko będzie nam to ciasto upiec. I tak też co mniejsze truskawki układam, co większe przekrawam i układam. O, zobaczcie, tak to wygląda. Tych owoców potrzebujemy około 500 gramów. Wiadomo, że inaczej w ilości wyjdą nam truskawki i jagody, inaczej ciężkie morele. Natomiast nie pakujmy tych owoców, zwłaszcza soczystych, zbyt dużo na nasze ciasto, dlatego że ono będzie miało problem, żeby się upiec. Owoce zaczną puszczać coraz więcej soku, ciasto zacznie coraz bardziej być wilgotne zamiast upieczone. I w ten sposób możemy stworzyć zakalec. No i pewnie myślicie teraz o tym samym co ja, czyli o kruszonce. Musimy ją wyjąć z zamrażarki i za moment to wszystko ułożymy. Bardzo proszę, lekko przechłodzona, zmrożona kruszonka pozwala nam formować kruszonkowe kuleczki i kruszonkowe kawałki. Mówiłam wam właśnie o tych kawałkach, które potem można sobie wspaniale wyjadać. Posypmy kruszonką większe kawałeczki, te, które małe i duże łakomczuchy będą ukradkiem wyjadać. I za moment ciasto wstawimy do pieczenia. Nasze ciasto już jest gotowe. Teraz szybko musi wskoczyć do piekarnika, czyli idziemy. Moi drodzy, średnia półka 180 stopni, góra, dół, bez termoobiegu. Termoobieg nie jest nam przydatny do czegokolwiek. Około 45-50 minut do tak zwanego suchego patyczka. To znaczy, jeżeli wetkniecie ten patyczek między truskawki, bo jeżeli wetkniecie w truskawkę, no to przecież to wszystko będzie mokre. To znaczy, że to ciasto mniej więcej po 45-50 minutach jest już upieczone i czeka tylko, żeby wyskoczyć z piekarnika i żeby zostać posypane cukrem, pudrem. Dobrze, ja tutaj sprzątam teraz to zamieszanie. Tobie bardzo dziękuję, kochany. Spisałeś się. I za moment dłuższy wyjmiemy ciasto z piekarnika. Ciasto wyskoczyło z piekarnika i nawet dałam mu dłuższą chwilę, żeby się wystudziło, no bo inaczej byśmy go nie pokroili. Ale jest jeszcze jeden szczegół, o który to ciasto ucierane prosi. Cukier puder, czyli jeszcze więcej słodyczy w słodyczy. Proszę, posypmy. Zobaczcie, jak fajnie się upiekły truskawki. I co? Gotowi na konsumpcję? Na pewno wszyscy chcecie zobaczyć, jak to ciasto wygląda w środku. Ja również i to bardzo, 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 bo jest to jedno z moich absolutnie ulubionych ciast. W związku z czym wezmę się za krojenie. Och, widzę, że to już jest świetne. To ciasto jest jeszcze leciutko ciepłe, no bo też nie tak, że zdołaliśmy wytrzymać tyle, żeby ono się całkiem wystudziło. To jest, proszę Państwa, nierealne. Zobaczcie. Jeszcze paruje z truskawek, bo mówiłam niewystudzone do końca, ale dzięki temu jeszcze pyszniejsze. Proszę, chodźmy na talerzyk. Może ukroimy jeszcze jeden kawałeczek. Na pewno zaraz jakiś łakomczyk się znajdzie, który pomoże mi to zjeść. Pięknie. I znów gorąca truskawka. Nie jedzcie gorącego ciasta. Ono wystudzone jest jeszcze lepsze, ale naprawdę trudno jest wytrzymać. I ja nie wytrzymam. Będę musiała spróbować. Piękne, truskawkowe, z chrupiącą kruszonką, ale ja muszę zrobić to, co zawsze lubiłam robić.
Słuchajcie, najpyszniejsze nie ciasto na świecie, czyli kruszonka. Kruszonka z owocami, nie wiem, czy nie jest jeszcze pyszniejsza niż takie ucierane ciasto, albo nawet drożdżowe. Mam nadzieję, że się nie oparzę truskawką. Genialne, pyszne, ciepłe, maślane i czuć wanilię i lekko kwaśne truskawki. Kochany, spisałeś się na medal, muszę przyznać. Chyba się zaprzyjaźnimy na dłużej. Bardzo mi przykro, że nie możecie spróbować tego ciasta ze mną. No ale trudno. Poświęcę się i zjem je sama. Absolutnie pyszne.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby zobaczyć jeszcze więcej ciekawych programów Silver TV. Subskrybuj kanał Silver TV, aby być z nami na bieżąco.